Witajcie. Jak zapewne wiecie, dzisiaj losowanie zwycięzców naszego konkursu. Jeszcze do godziny 12 można było wziąć w nim udział. Przypominamy, żeby wziąć udział w gwiazdkowym konkursie VIVIO, trzeba było polubić naszego fanpage'a, udostępnić zdjęcie konkursowe, napisać w komentarzu VIVIO. Zgłoszeń było 319 i zapewniamy, że wszystkie znajdują się w tej oto szklanej kuli. Przystępujemy do losowania zestawu numer 1 o wartości 56 zł 39 groszy. Zestaw numer 1 otrzymuje pani Kamila Musiał. Serdecznie gratulujemy. Wygrywa pani olej kokosowy, olej arganowy, olej migdałowy oraz glinkę. Teraz czas na zestaw drugi o wartości 52 zł 80 groszy. Przystępujemy do losowania. Zestaw drugi składa się z żurawiny suszonej, rodzynek irańskich, śliwki suszonej, daktyli, orzechów brazylijskich oraz orzechów nerkowca. Zestaw numer 2 wygrywa pani Anna Trak. Serdecznie gratulujemy i życzymy smacznego. W związku z dużą popularnością naszego konkursu i dużą ilością zgłoszeń wylosujemy 10 osób, które otrzymają 10% rabatu na zakupy w sklepie cosdlazdrowia.pl. Przystępujemy do losowania. 10% rabatu otrzymuje pani Monika Szczołko, pani Gosia Arendt, pani Katarzyna Scheller, pani Patrycja Żwawiak, pani Anna Kalisiak, pani Izabela Rogula, pani Skocka Ania, pan Wiesław Lewandowski, pani Anna Nowak, Oraz pani Magdalena Uroda. Jeszcze raz wszystkim zwycięzcom serdecznie gratulujemy oraz dziękujemy wszystkim uczestnikom za wzięcie udziału. Zapraszamy do dalszego śledzenia naszego fanpage'a oraz zapraszamy na naszą stronę internetową vivio.pl. Już niebawem znów będziemy mieli dla Was kolejne niespodzianki. Zapraszamy!